Elo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście Geon i moi drodzy, przyszedł czas, żeby nagrać kolejny fajny odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj jest nietypowy odcinek, bo ogólnie wbiłem 10 tysięcy. Jak widzicie, mam 10 098 puszek. No i ogólnie dzisiaj mam taki no króciutki opening, że mam Big Boxa, Mega Boxa, punkty mocy, jeżeli coś trafię. I tutaj tego Mega Boxa za 1000, znaczy za 10 tysięcy pucharków, więc dzisiaj sobie na pewno pogramy. I oczywiście przed wstępem chciałbym oczywiście powiedzieć, żebyście zasubskrybowali mój kanał, bo już jest niewiele do 30 subskrypcji i będziemy może w tym roku do końca wakacji lecieli po 100 subskrypcji, więc naprawdę niewiele brakuje. Więc zostaw pod tym odcinkiem subika z dzwoneczkiem czy co. A ja już bez przedłużania zacznijmy nasz odcineczek. No i wbijajcie na kanał Geon Games, Geon Plus, na którym jest wiele fajnych odcinków. Wbijajcie również na Siekiera 28, bo on też ma fajne odcinki. I na Wieczny Gracz, bo on też jest bardzo mocny. Ostatnio wleciał odcinek ze mną, więc wbijajcie taki znaczek takiej czarnej pantery czy czegoś. Nie wiem, lew czy co. Ale polecam bardzo serdecznie, wbijajcie do niego. Bo on ma fajne odcinki. Może niedługo nawet live będzie robił. Ja też może niedługo zrobię. Tylko nie wiem, na którym kanale. Okej, jest dobrze. Jest dobrze. Okej, lecimy, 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 no dobra. Nie! Co ty zrobił? Dobra, na szczęście wybił, wybił. Okej, ten El Primo musi. Nie! Co ja zrobiłem? Jaki ze mnie gamoń. Gałgan, normalnie. Pyk, dobra. Jaki ze mnie gałgan, moi drodzy. No yo ho ho no. Dobrze mówisz, Daryl. W ogóle fajnie, że ten Daryl mówi, bo kiedyś była wersja, w której on nie mówił, a teraz mówi. Pyk. Pyk, robimy ich, robimy ich, robimy ich. O kurde. Okej. To może sobie troszeczkę ściszę, bo może mnie nie słychać, ale jest idealnie. Okej. Lecimy. Cyk, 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 cyk. Trzeba tam pomóc mu, bo jakoś musimy to raczej to wygrać. Nie no, pokonam je, ale okej, nic się nie stało. No i jak dzisiaj nam coś wydropi, no to koks, moi drodzy. Yo ho ho, już po świętach dawno.
Dam radę, dam radę, nie dam rady. Tak, dałem radę, moi drodzy, dałem radę. Geon zawsze daje radę. I wbijajcie na kanał Domik Games, Domik Plus, bo on od chyba 5 miesięcy, czy tam od ilu nie nagrywa, ale to nie oznacza, że nie można czegoś tam po sobie jednak zostawić. O nie, o nie, o nie, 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 nie. Ej, jakie lagi wstrętne. Dawaj. No i jak widzicie, wygraliśmy to. To jest taka prościzna, że mucha nie siada. Okej. Wygraliśmy. W ogóle serdecznie was zapraszam do mojego klubu Gang Geona, bo tu jest taki czerwony piorunek. Mamy, jest tak, dokładnie. O, Prosek wydropił Sandy. Prosek to jest wieczny gracz, więc tak. Jest jakiś Haskius, nie wiem, kto to jest. Tutaj jest Siekiera 28, Prosek, wypij mi smakołyk, ja, Cross i Prosek, więc jest nas dokładnie 7 na 100, więc nie jest to za dużo, ale nadal jest jakieś wsparcie, więc teraz sobie pogramy na duo, a potem może na solówkę i otwieramy nasz mini opening. Jeżeli coś wydropimy, to koks, a jeżeli nie, no to ja się załamię. No takiego Leona to ja bym chciała, moi drodzy. Koks Leon, mordo. W ogóle ten skin do pierożkowego Daryla mi się podoba. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba. Okej, let's go. W ogóle spytacie mi w komentarzach, czemu mam tak mało gemów, bo co nie, wydałem na tego pierożkowego Daryla, przez przypadek kupiłem, bo podobno mówi się, że to jest ostatnia okazja na zakup, a tak naprawdę nie jest. Może na kolejny chiński rok będzie można go kupić, ja nie wiem. Piszcie w komentarzach, bo wy to się lepiej ode mnie znacie. I ten, kto napisze w komentarzu hashtag pierożek, dostanie serduszko. No i kto wie, może nawet go zaproszę do znajomych. Okej, lecimy. Nie ma tu ich w ogóle. Nie ma. Tam są, dobra. Surge i Edgar na 11. Po nas. O kurde! Zostałem sam? Dobra! Tak ma być, mój drogi. I 9 puszek. Daryl to bardzo fajna postać. Kiedyś moja ulubiona, ale teraz chciałbym nabić rangę na Bo już 17. I lecimy sobie na solóweczkę. Może wygramy i otwieramy opening. Jezu, w czym problem, moi drodzy?
Okej. Dobra. Trzeba się upewnić, czy tu nikogo nie ma, bo nie chcę mieć zaraz jakiegoś wjazdu na chatę. Rozumiecie, o co kaman, więc... Okej. Pierwsza skrzyneczka zrobiona. Druga. Druga już zrobiona. Teraz lecimy po tą trzecią. O kurde, co to jest? Robimy Edgara. Albo dobra, nie, bo nam uciekł. O, jak miło. Już kill you. Zabiłem go. Cyk, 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 cyk. Idź mi stąd, to są moje skrzyneczki. Mam w ogóle taki fajny gadżet do tego, bo że mi się może ult ładować. O, Amber! Dobra, cyk. O nie, no załatwiła nam to jaka baba wstrętna, no widzicie? Piper, ty to mi lepiej nie podskakuj. Bo ja za chwilę już mam 9 power cube'ów, już się ładuje, gość, ci wyjaśniam za chwilę, to będziesz miała. Jakiś suchar z niej. O, ktoś mnie ogląda nawet, okej, spoko. Odwal się. No i jak widzicie, to jest takie proste, że człowiek to... Ja tak jak mogę tak grać, to człowiek, to taka prościzna, że już mam 17 rangę, no bo nie ma. O! No trudno, ktoś się chyba poddał. I 17 ranga. Jakiś, kto mnie zaprasza? Prosek mnie zaprasza. To wieczny gracz mnie zaprasza, więc... <clears throat> Dobra, moi drodzy. Więc teraz przechodzimy do openingu. 3, 58 monet, Kruk 11, Rico 12, Daryl 14, spoko. Megabox. Piątka, 225 monet, Barley 10, El Primo 19, Dynamike 25, Bo 28, Rico 40. Okej, wybacz, ale nie. I teraz lecimy. Proszę. No nie, moi drodzy, no co jest? 258 monet, do tego Jackie 12, Edgar 17, Brock 28, Rico 30, Daryl 50. No to co tu się stało? No nie, no co tu się stało?
No kurde, moi drodzy, no co jest? Tu już sobie wezmę te monety do tego El Primo. No jak, moi drodzy, widzicie, no nic mi się nie udaje. No to takie gówno z tego Brawla. No Supercell, dałbyś mi tą Pam, Piper czy cokolwiek. No kurde. Ja. No zawiodłem się, no moi widzowie, no co tu się odwaliło, no. Ja dybam nad tym i to. Ja. No jeżeli wam się ten odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę czy cokolwiek na pocieszenie, bo takie gówno jest z tego Supercella, że ja nawet tego słowami nie mogę opisać. Takie gówno z tego Supercella. Dobra, no to pa, widzowie, trzymajcie się i narka.